Jest okej? Witam na konferencji prasowej po meczu dwudziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, w której Piast Gliwice zremisował na własnym stadionie dwa do dwóch ze Stalą Mielec. W pierwszej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Janusz Niedźwiedź. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o komentarz po spotkaniu.
Myślę, że krótko. Myślę, że powinniśmy lepiej zarządzać wynikiem, mając dwa zero. Na wyjeździe na naprawdę trudnym terenie. Mało kto tutaj punkty wywozi, a, a trzy to, to zupełnie rzadki widok. Natomiast mając dwa zero musimy lepiej po prostu tym wynikiem zarządzać jako zespół. E, musimy z tej sytuacji, która dzisiaj była, na pewno więcej wyciągnąć i, i, i nie wypuszczać takich meczów z rąk. E, to na pewno będzie dla nas lekcja. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Teraz czas na państwa pytania. Bardzo proszę.
Michał Szewczyk, Piłkarski Świat. Ja chciałbym zapytać, czy po pierwszej straconej bramce nie kusiło Pana, żeby od razu jakąś zmianę dokonać, żeby zatrzymać tego Piasta, który wiadomo było, że będzie się coraz bardziej rozpędzał?
Niekoniecznie będzie się bardziej rozpędzał, bo tego nie wiedzieliśmy, czy się będzie rozpędzał. Zespół też musi w takich sytuacjach reagować, zespół też musi sobie poradzić, kiedy traci bramkę i, i umieć zarządzać meczem, umieć e, utrzymać piłkę. E, czasem jest tak, że przeciwnik się rzuci, a można to naprawdę dobrze wykorzystać, jeśli chodzi o wyjście z jakimś kontratakiem i, i w ten sposób e, powiedzmy przyblokować tego przeciwnika, jeśli chodzi o ich zapędy. E, natomiast, e, tak jak powiedziałem wcześniej, e, nawet dwa jeden to też dalej są trzy punkty i, i dalej można, można tym lepiej zarządzać. E, był taki moment, kiedy wydawało się, że już mamy wszystko pod kontrolą i, e, i, i że nawet jesteśmy w stanie się pokusić o trzecią bramkę, natomiast niestety e, też tego nie wykorzystaliśmy, a, a Piast naciskał, no i też w samej końcówce myślę, że to też e, taka determinacja i, i o każdą piłkę, o wygrywanie w polu karnym, o to, żeby chronić przed pole. Piast grał też ostatnie minuty jednego więcej, więc to też powodowało, że nie mieliśmy tego jednego zawodnika i, i te kilka minut rzeczywiście trochę drżeliśmy o wynik, natomiast Utrzymaliśmy ten punkt i na pewno punkt do punktu e, nie tego chcieliśmy, nie tego, nie na to liczyliśmy, ale, ale no też wiemy, gdzie przyjechaliśmy i wiedzieliśmy, że tu nie będzie łatwego spotkania.
Czy mamy kolejne pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję i zapraszam za chwilę na drugą część konferencji.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Piasta Gliwice, pan Aleksander Vuković. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz po spotkaniu.
Tak, dobry wieczór. No cóż, mecz, jaki może tylko nam dać piłka nożna, czyli można zagrać naprawdę dobrze, momentami bardzo dobrze, można być lepiej dysponowany od przeciwnika, pod każdym względem lepiej się prezentować, natomiast również dobrze taki mecz można przegrać. My przegrywaliśmy dwa zero i praktycznie jedna sytuacja w pierwszej połowie dla Stali to po rzucie rożnym. Oprócz tego uderzenie chyba Dadoka z osiemnastego metra.
Ale to zamieszanie po rzucie rożnym po prostu bramka na, na jeden zero, gdyż my wcześniej mieliśmy co najmniej dwie takie stuprocentowe sytuacje i praktycznie sililiśmy się bardzo mocno na to, żeby zbudować coś pod, pod, pod zespołem przeciwnika. W tej pierwszej połowie myślę, że również lepsi byliśmy, ale tak jak mówię, przegrywaliśmy jeden zero, potem w drugiej połowie się zaczyna od, od nieszczęsnego jakby naszego rozegrania i rzutu kar-, rzuta karnego jest dwa zero i na pewno wtedy sytuacja się staje bardzo, bardzo trudna, ale to, co mówię o tym, że my byliśmy po prostu drużyną zdecydowanie lepszą dzisiaj, potwierdziliśmy szczególnie po, po tym, po tym drugim golu, gdzie praktycznie do końca meczu się nie tylko udało strzelić dwie bramki, ale też wykreować kilka, kilka ładnych sytuacji. E, Przeciwnik też miał jedną swoją, <clears throat> znowu bodajże Dadok uderzył obok słupka, trudno, żeby nie miał. Natomiast e, <clears throat> ciekawostką na pewno jest to, że pomimo tego, że wracasz z dwa zero i, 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 i jakby to sam w sobie jest wyczyn i, i pozytywne, to mimo wszystko jest jakby taki niedosyt, bo ta drużyna dzisiaj, która wyszła, Piasta, zagrała naprawdę mecz taki, którym ten remis jest niesprawiedliwy w porównaniu z tym, co po prostu się działo na boisku.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Paweł Czado, Dziennik Sport. Mnie interesuje, czy po takim meczu jest pan bardziej zadowolony, no bo Piast pokazał, jak się z martwych wstaje, czy niezadowolony, no bo był lepszy, ale nie wygrał.
No, jakby powiedziałem drużynie, jakby drużynę zawsze oceniam za postawę, nie za wynik, tak? I powiedziałem od razu, że to jest jeden z lepszych meczów, na pewno w tej rundzie najlepszy, na, najlepszy nasz mecz. Na pewno nie najlepszy nasz wynik, ale najlepszy nasz mecz pod kątem operowania piłką, po prostu kontroli tego, co się dzieje na boisku. Naprawdę graliśmy bardzo dobre spotkanie z drużyną, która, którą, którą nikt w tych trzech meczach tak nie, nie, nie zdominował, absolutnie nikt. Pogoń z nimi wygrała, ale Stal była lepsza, Jagiellonia wiadomo przegrała, G K S Katowice wygrało też w meczu bardzo wyrównanym, gdzie Stal miała, można powiedzieć, i lepsze sytuacje na, na, na otwarcie wyniku. Natomiast my dzisiaj po prostu, i to powiedziałem zawodnikom, że, że to jest, to jest droga, na, na której musimy zostać i tak musimy pracować na boisku, tak musimy grać, a że Nie zawsze będzie zwycięstwo, to też jest normalne, bo można, można też odwrócić sytuację w meczu, kiedy graliśmy z Legią, czy nawet ze Śląskiem Wrocław, gdzie to zwycięstwo nam przyszło, tak też można powiedzieć, bardzo skuteczni byliśmy, tak? Bardzo skuteczni byliśmy w tych meczach i, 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 i to też jest fakt.
Czy mamy kolejne pytania? Jeżeli nie, to dziękuję i życzę dobrej nocy.
Dziękuję bardzo, dobrej nocy.